Siemka, tutaj Pika Grubson. Długo mnie nie było. Zmieniamy już te klimaty, nie będziemy grali w Brawla, już trochę tam się półwbiło, ale no. Dzisiaj będziemy grać w nową gierkę. Tak dokładniej to w sumie League of Legends Wild Rift na telefony wyszło dzisiaj. Ja mam dopiero trzeci poziom i jakieś tam postacie. Nie za bardzo jeszcze wiem, jak w to się gra, ale powoli się uczę. Już kiedyś grałem w League of Legends, ale na komputer i podróbkę na telefony. Kiedyś jeszcze jak tak nie było tej prawdziwej, więc no. Zagramy sobie meczyk. Już mamy giereczkę. Myślę, że no będzie fajnie, ale O, dobrze, akceptuję. Mówię, dopiero ogarniam, więc nie wiem, chyba mogę. Dzisiaj grałem sobie Garenem. I Garenem mi się fajnie grało, więc wezmę Garena. Wezmę Garena, bo myślę tutaj, że będzie pasować. O, bot. Co bot? Aha, bo tu można pisać na czacie. O, dobra, zaczynamy gierkę. Mówię, jeszcze nie, to jest moja trzecia gra. I w sumie druga, no lub trzecia, już też sobie nie pamiętam na prawdziwego gracza. Mam też TikToka, ale to już tam kompletnie co innego nagrywam. I w ogóle weźcie napiszcie w komentarzu, czy mam nagrywać Pokémon Go. Bo myślałem o tym, ale no. Na razie póki co będzie taki content z Ligi Legend. Jak się wam podoba, dajcie łapkę w górę, lajka, no i jakiś tam miły komentarz. No. A więc zaczynamy. League Legends. No. 100%. Jeszcze się Hisinowi. Dobra, już gramy. Tak? Komuś jeszcze... Nie, no właśnie, dobra. O. 350 zdrowie, dobra. Wejdę pod ofensywę. Przepraszam za dźwięki w tle, ale mi się coś tam... Pojawiły się stwory. Idziemy go szukać, wycofać się. Oj, oj, oj. Tylko się mamy cofać. Dobra, zaatakujemy drugiego przeciwnika Garena. O nie, dobra, czekajcie. Nie wiem, wezmę to. Tą ładnitkę. I w sumie zabiję ich. Zabiję tak, bo żeby sobie dobić ten level. O nie, o nie, o nie, o nie. No nie, muszę ich zabić. Pozabijać ich muszę. No, jakby jeszcze nie wiem jak, ale... Dobra. O nie, o nie, chyba zdechnę. A, uciekam. No, przepraszam, że ten, ale mówię. Pierwszy raz gram w tą grę. Przeszedłem sobie samouczek. Mówię, grałem w League Legends na komputerze, ale chyba nawet jednego mecza nie zagrałem, bo mi się kompletnie nie podobało. To normalna, oficjalna Liga Legend, a więc... Wiecie, to taka... O, zabił mnie drugi Garen. O, kupmy sobie tą mobilitkę. Nie znam jej szczerze, nie wiem co to za abilitka. O, jestem w sklepie, to... A, okej, nic nie mogę kupić, to fajnie.
Mówię, jeszcze zbytnio nie ogarniam. O, tam ktoś się wzywa. Dobra, a... O, zabiliśmy ich. Ja i drugi poziom wbiłem. W sensie... Wiemy, jak to działa. Pierdolę. Kurwo. Mała. Dobra. Też zaraz będzie tam przed chwilą małe cięcie, bo mi się pojawiła wiadomość z Messengera. Dzięki Septymiuszu. <laughs> Fajny nick, nie? Pozdrawiam. Dobra, to już chłop ginie, nie? Bo to tak fajnie poziom bije. O nie, zabiłem mnie. Kolejny Garen, co jest? 107 ruchu. Pożeracz. Pożeracz daje więcej, nie? No, pożeracz zabiera. Dobra, drugie ryzotko. Ej, napiszcie w komentarzu, co robi ta tarcza u Garena. Ta druga ability. Ta druga ability, Boże. Bo nie wiem. Mnie to strasznie ciekawi. Kurde. 30. A, dobra, 30 FPS to tak w miarę ten. Wiem, że to daje HP. Jadę się spowalnię niestety. Dobra. O, tu jest. O nie, tu jest jakiś przeciwny Garen. Co? Ile on bije? Dobra, chodźcie. Tornado. Tu, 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 tu. Wiem tylko, że pierwsza abilitka daje taki skok tym mieczem. O nie, seryjny zabójca. Zabili mnie. Czuła, słabo. Nie wiem, dobra, dam sobie. No ma razem sobie więcej zdrowia. O! Potrzebuję zdrowia. Piąta moc już. Ej, napiszcie w komentarzu, że się moc zdobywa za kupowanie tych upgrade'ów tutaj. Tutaj? Czy za ten. Za... O, górski smok się gdzieś pojawił. A gdzie? Czekaj chwilę. Przepraszam za dźwięki w tle. Gdzie jest górski smok? Bo nie wiem. Nie widzę górskiego smoka. Słabiutko. Słabiutko bym tak powiedział. Tak średnio. Tur. Nie wiem tylko, co to daje. Dobra, jeszcze raz troszkę podjedziemy.
O nie! Jestem w strefie zagrożenia, muszę uciekać. O nie, tutaj już ktoś idzie. Dobra, idę do krzaków. Ale muszę użyć na kimś tej mojej abilitki. Cóż, na to najbardziej mi się opłaca. Super mieczu, dawaj. Oj, zdechłem przez zwierzę, super. Dobra. Bo ten odcinek nie wyszedł jakoś super długi. Bo rozgrzany klej, no. Lecę w zdrowe. Zobaczmy, co to daje, co to mi daje. Aha, daje mi jakąś tarczę. Szóstą moc wbiłem. Już, dobra. Dobra. 8 versus 6. Przepraszam za dźwięki, ale no. O, tu jest jakiś... O, tupsk. O, tupę, o, tupę. Nie wiem tylko, czy jestem to w stanie sam pokonać. No, dawaj. Jak się tego używa? Halo. Tur. Szu, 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 szu. Nadal nie wiem trochę, jak się w to gra, ale powoli się uczę. Wiem, że za zabijanie tych bossów się dostaje coiny, a za coiny można kupować upgrade'y. I że tam, no, za pewien czas się dostaje te coiny. Wiem tylko, że to tak działa. Ten nawet ma, to mało HP mi zbiło. O, 140 tego. Tak średnio. Dobra. O nie. Tu coś jest. O, no staro. Halo, gdzie jest moje HP? Pierwsza wieża zniszczona, super. A z której strony? Z tamtej? Nie, z której? Ty, bo ja nie wiem, z której wieży została. Koniec serii. We are the champions. Dobra, zniszczmy go. Dużo korzystam z tego, więc sobie power-upuję to od razu. Ej, człowieku. Tu, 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 zdychaj. Zdychaj, nieładnie. Nadal, powiedzcie, powie mi ktoś, co robi ta abilitka?
Tu. Przeciwnik pokonany, super. Ale nie mamy... Wbijam się na chodę. Mecza. O shit, o nie, nie, zdechnę. Zabito mnie. Czarny tasak poproszę. I wezmę sobie jeszcze długi miecz na początek. O, mówiłem, lecę w to. I no, dobra. Dobra, odcinek już ma 10 minut. To nie ma ten znaczenia. Dobra, kupiłem i któraś ósma. Ósma, to fajnie. Dobra, chwila. Gdzie tu są jakieś bossy? O, tam jest boss, tam jest boss, tam jest boss. Wiem tylko, że za rozwalanie bossów się dostaje coiny. No dobra, dobra, dupie to mam, szczerze, dupie. No zwalaj. Sorry za język, ale no po prostu muszę ogłusz. Jezu święty, kto to stworzył? Aha, muszę ciebie rozwalić, dobrze. Kolego. To już baron zdechnął. Sup, ajajajaj. Dobra. Wszystko wyjaśnię. Chodź tu, 81 HP cię będę bił. Tur, tur, ni, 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 ni. Dobra, dostanę coiny. O, jej. Boże, tu, o właśnie, tu był taki powrót. Albo nie, chwilę, chwilę, nie, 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 czekaj. Jeszcze kupić. Dobra. Dobra, już 10 minut i nic, nic, nic. Trzeba będzie jeszcze rozwalić już tych. Kurwa. Nie, egzekucja. Boże, no to co, ty, no wiadomo, że kupię bojowy. Mówię, albo lecę w zdrowie. U, to jakoś on już ma 11 level XD. Kupić śmierć. Zgrupować się? Tam? Dobra. Oceaniczny Ściulczon się pojawił. Siema szmok. Siema szmok. Siema szmoku. Oceaniczny. Gdzie jesteś? Tutaj chyba. Ty jesteś ten oceaniczny smok? Nie. Ty nie jesteś od...
Gdzie jest oceaniczny smok? Ty jesteś... Ty nim jesteś. Dobra, dobra, dawaj, dawaj. Gdzie jest tej gówno wieża? Stary. Zdychaj się z tą wieżą, zdychaj się, bo naprawdę nie potrzebujecie jej. 83 HP, zabijcie im tą wieżę, naprawdę. A, długi miecz. Dobra, mówię. Ja po prostu dopiero zaczynam w to grać, jeżeli coś tam źle powiedziałem, to naprawdę przepraszam. Będzie małe wcięcie, ale w sensie, no, napiszcie, czy wam pasuje to, że tam mi to powiadomienie z Messengera wyskoczyło. Naprawdę przepraszam za nie. Jeżeli wam tam mocno, no nic mi nie jesteś, no. Dobra, co wy tam macie? Czekaj, tu jest wieża, gdzie po prostu ona ma nic prawie. Trzeba zabić. Dobra, szczerze mam to gdzieś. Zabijcie im tą wieżę. Trzeba im wieżę zabić. Dobra. Gdzie jest ta wieża? Cio. Dun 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 dun. Nie! No jakim cudem to mi z daleka trafiło? Jezu. <coughs> Jak to stracona? Od ataku przebicie pancerza. Dobra, legenda w ogóle, to już jest dwa trupy. O, Andrzeju. Unicestwienie, co to coś? Ty, Fejdysz, ty strasznie dobrze grasz, Fejdysz. Fejdysz naprawdę. Ty, Fejdysz koksi. Fejdysz koksi. Jeszcze to chyba nie zmienię klimatu, ale napiszę, czy chcecie Pokémon Go. Zaczynam po prostu League of Legends, bo wiem, że to teraz jest popularne. No i chcę się jakoś wybić. O! Koniec, czyli co? Jeden meczyk, myślę. Wygrana. Dokładnie film trwał 15 minut. Myślę, że on starczy.